No i co my tu mamy? Volvo V70. Kawałek podłużnicy. Proszę bardzo. V70. Taka sytuacja. Dziura w podłużnicy. Tutaj to jeszcze zaczyścimy. No, zaraz to spawamy. Co my tu mamy? Trzeba było odciąć kawałek rury, bo jest bez łączników. Po odcięciu normalnie sadza wyleciała i się pali. Pożar. Filtra cząstek stałych to tu chyba nie. No i tu było wspawane. To jest podłużnica. Tu wyczyszczone, trochę wspawane. Podłużnicę żeśmy wydmuchali, wyczyścili. Zaraz puścimy tam po pomalowaniu. Jakiś szuwaks. Generalnie tu wszędzie jest korozja, ale to wyczyścić to jest masakra. No i to było wspawane. No i to tyle, malujemy.